Dzień dobry, witajcie, jesteśmy w spiżarni. Jakiś miesiąc temu pokazywałam Wam, albo nawet już trochę ponad miesiąc temu, pokazywałam Wam, że kiszę buraki z myślą o tym, żeby zrobić swój wigilijny barszcz na kiszonych burakach. Zakwas z buraków jest bardzo zdrowy i można go pić tak na co dzień sobie, żeby polepszyć stan swojego zdrowia, a dodatkowo jest składnikiem najpyszniejszego barszczu, jaki możecie sobie wyobrazić. Jeżeli jeszcze nie robiliście barszczu na zakwasie buraczanym, to koniecznie go zróbcie i koniecznie z własnych ukiszonych buraków. Zakwas na barszcz kisimy minimum dziesięć dni. Także jeżeli oglądacie to przynajmniej dwa tygodnie przed świętami, to jeszcze macie czas na to, żeby sobie takie buraki ukisić i z nich ugotować pyszny wigilijny barszcz. I nie tylko wigilijny, bo w ciągu roku też go gotujemy. Jesteśmy w kuchni. Słuchajcie, no to bierzemy się za gotowanie barszczu na zakwasie. Naprawdę Wam polecam, żebyście choć raz spróbowali zrobić barszcz na właśnie takim prawdziwym zakwasie buraczanym, ale nie takim gotowym z butelki, tylko takim swoim własnym, bo z kiszonymi burakami jest identycznie jak z ogórkami kiszonymi. Własne smakują zdecydowanie lepiej i totalnie inaczej. Barszcz taki, barszcz, zakwas z buraków, taki zrobiony własny, jest świetnym produktem, żeby zadbać o swoje zdrowie. Nie wiem, czy uda mi się tak... Oj nie, nie będę ryzykować, <laughs> wezmę sobie łyżkę. Słuchajcie, taki barszcz, zakwas na barszcz można codziennie sobie pić dla zdrowia. Te buraki, które tutaj są pokrojone, one smakują jak ogórki kiszone i są naprawdę bardzo smaczne, nadają się do sałatek. Mm. Zobaczcie ten kolor. Coś fantastycznego. W ogóle nie jest to przezroczyste. Obojętnie jaką stronę bym nie przechylała, to nawet tak minimalnie jak przechylę, to zobaczycie, że jest to po prostu tak intensywny kolor, tak ekstra wyciąg z tych buraków, że barszcz na takim zakwasie musi być rewelacyjny. Dla zdrowia jeden kieliszeczek dziennie jak najbardziej wskazany. <laughs> Jeżeli lubicie sok z kiszonych ogórków, to zakwas buraczany na pewno Wam zasmakuje. I on smakuje jak taki naprawdę bardzo dobry napój. Moje dzieci bardzo lubią, także jeżeli jeszcze nie robiliście zakwasu z buraków, to bardzo Wam polecam. Jest naprawdę bardzo smaczny, ale własny. <laughs> Bierzemy się za barszcz. Barszcz gotuję na warzywach, taki wigilijny. Nie dodaję żeberek, nie dodaję żadnych mięs, dodaję same warzywa. Dodaję pietruszkę, dodaję seler, dodaję marchewki i dodaję też troszeczkę zielonego. Tutaj mam, ponieważ mam własny ogród, to jeszcze udało mi się znaleźć nieprzemrożoną natkę z selera. Tu jeszcze tylko odetnę od marchewek. Jeżeli robicie tylko na warzywach, to dodajcie tych warzyw dość dużo, żeby nie było potrzeby dodawania tutaj żadnej wegety. Niech ten wywar będzie po prostu wywarem warzywnym takim w stu procentach. No i na koniec jeszcze musimy dodać czosnek. Już jeden czosnek wrzuciłam. Dodaję tutaj do gotowania się barszczu cztery ząbki czosnku, a na sam koniec, ponieważ ja lubię, jak ten barszcz jest taki pikantny i dodatkowo też właśnie taki czosnkowy. Więc na sam koniec dodam tego czosnku dość dużo, żeby faktycznie w tym kubeczku, jak będę w filiżaneczce piła sobie barszczyk, to żeby to było takie mm, przepyszne. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak tam na Wigilię, czy wolicie barszcz, czy wolicie zupę rybną, czy jaką tam grzybową. <laughs> U nas w domu najwięcej pije się barszczu, nawet nie z uszkami, tylko tak po prostu w filiżankach. A moje dzieciaki no to uwielbiają zupę rybną. Ja zupę rybną robię taką ze śmietanką, z gałką muszkatołową i taką e, nie słodko-kwaśną, tylko taką właśnie jak rosołek. Dobrze, i teraz do tego tutaj dodam jeszcze kilka buraków. Mam nadzieję, do znudzenia będę przypominać, że te obierki od czosnku i cebuli, jeżeli macie swój ogród, to odkładajcie przez całą zimę. Wiosną będziemy robić z tego wyciągi na mszyce. <laughs> Buraki yy, ja dodaję do barszczu, oprócz tego, że tutaj też będę dodawała buraki z, y, kiszone. Chodzi o to, żeby ten barszcz był taki bardzo bogaty. Ja tutaj nie dodaję żadnych mięs, więc niech ten tutaj <laughs> ta woda w środku zabarwi się tym smakiem buraka i ten burak tutaj odda mi cały smak. Czasami zdarza się, że zakwas buraczany, jak i też sam barszcz jest mało taki intensyw-, ma mało intensywny kolor. Głównie przyczyną jest albo zagotowanie barszczu, bo je, musicie wiedzieć, że jeżeli gotujecie barszcz pierwszy raz, to bardzo zwracajcie uwagę na to, żeby woda Wam się w garnku nie zagotowała, ponieważ kolor od razu zniknie i będzie ten barszcz taki bardziej brązowy. Jak uratować taki brązowy barszcz? Mam na to swój patent, słuchajcie. Ale zaraz jeszcze tutaj druga rzecz. Jeżeli czasami zdarza się, że te buraki nie są intensywne w kolorze jak te moje. Moje buraki są takie, no, bardzo intensywne. Ja te buraczki mam moje z ogródka. Ja też uprawiam specjalnie taką odmianę buraków, które są takie bardzo intensywne w kolorze i smaku również. Jeżeli trafią Wam się takie jasne buraki, no to wasz ba-, wasz barszcz nie wyjdzie taki intensywny, taki bardzo, bardzo Jak się nazywa ten kolor? <laughs> Buraczany. <laughs> Także nie. <laughs> Znowu, ja uwielbiam buraki, słuchajcie. Jeżeli zdarzy się sytuacja, że kupicie właśnie takie blade buraki, albo zdarzy się tak, że zagotujecie swój barszcz i stanie on się bardziej brązowy niż taki właśnie intensywno buraczany, to możecie go uratować w bardzo prosty sposób, słuchajcie. Bierzemy dwa duże buraki, trzemy je na tarce, na dużych oczkach, normalnie na tarce jarzynowej, wkładamy do sitka i moczymy to w wyłączonym wywarze. I ten cały kolor buraczany, słuchajcie, zabarwi nam ten nasz barszcz i on będzie miał taki piękny kolor. Ten patent sprzedał mi mój teść, słuchajcie. Do barszczu dodam kilka ziarenek ziela angielskiego, dwa liście laurowe i zmielę dość dużo pieprzu. Można dodać ziarenka pieprzu, jak ktoś lubi. Ja lubię, jak ten pieprz jest tutaj zmielony. Dodam jeszcze łyżkę soli i będę to gotowała na takim bardzo malutkim ogniu przez jakieś pięćdziesiąt minut, godzinkę. Jak zobaczę, że te warzywa są już takie mięciutkie, to dodam cały ten zakwas z buraków. Na tą ilość tutaj, którą dałam, tutaj jakby to Wam wytłumaczyć, bo ja warzywa miałam moje z ogródka, ale myślę, że tak, to jest garnek jedenastolitrowy. Tutaj dojdzie ten jeszcze cały zakwas, więc on jest, musi być dość duży. W ogóle jeżeli chcecie ugotować taki bardzo dobry barszcz, to musicie go gotować w dużym garnku, ponieważ jest dużo dodatków i żeby Wam coś zostało do picia, bo jak wyciągniemy te wszystkie warzywa, to się okaże, że tego barszczu jest tam dość mało, więc garnek musi być duży. E, tutaj w garnku mam takie półtora, może dwa pęczki warzyw, jeden kilogram buraków, no i tutaj mam taki słoik dwulitrowy zakwasu z burakami. Jak widzicie, tych buraków tutaj jest wypełniony po czubek. Dla tych osób, które chcą zrobić swój zakwas buraczany, na moim kanale macie przepis, macie też przepis na moim TikToku, macie przepis na moim blogu, wszędzie jest ten sam. Ja tutaj pokroiłam buraki, uzupełniłam cały słoik, dodałam ziele angielskie, liść laurowy i kilka ząbków czosnku. Dodałam też jeszcze koper, ponieważ jak robiłam ten zakwas, to jeszcze koper był na mojej działce. Zalałam to roztworem wody z solą, tak samo jak do ogórków, czyli na litr wody jedną czubatą łyżkę soli niejodowanej kamiennej. No i to wszystko zamknęłam, zostawiłam tutaj w ciepłym pomieszczeniu w kuchni na jakieś kilka dni. Jak zaczęła się ta cała fermentacja, wyniosłam to wszystko do spiżarki, no i tam e, kisiły się przez ponad miesiąc i są naprawdę rewelacyjne w smaku. Jeżeli chcecie na szybko zrobić sobie zakwas z buraków, to nie wynoście tego słoika do chłodnego pomieszczenia, tylko niech one cały czas kiszą się po prostu gdzieś tutaj w ciepłym pomieszczeniu, może to być kuchnia.
Także do zobaczenia za jakąś godzinkę. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Słuchajcie, wracamy tutaj. Ten cały wywar gotował się przez prawie dwie godzinki. Kolor, no taki szału nie robi. Jest taki e, niby trochę czerwony, trochę bardziej brązowy. Nie zagotowało się, bo jak widzicie, to w ogóle się nie gotuje, tylko tak na malutkim ogniu sobie e, trzymałam. Teraz, ponieważ warzywa są już wszystkie mięciutkie, dodaję zakwas z buraków. Razem z burakami. Wszystko tak, jak tutaj mam w tym słoju, wszystko tutaj wlewam. Zobaczcie, jakie to jest gęste. <laughs> Jedyne, co tutaj wyłowię, jedyne, co tutaj wyłowię, to ten koper, który <laughs> włożyłam na samo dno przy kiszeniu barszczu. O. Jak widzicie, kolor jest już od razu lepszy. Teraz to wszystko podgrzeję. Doprowadzę prawie do wrzenia. Nie możecie zagotować barszczu, bo barszcz od razu zrobi się brązowy. Tak jak teraz ma piękny e, kolor, tak on naprawdę od razu zniknie, jak tylko go zagotujecie. Dodam tutaj, ponieważ spróbowałam sobie przed chwileczką, dodam sobie tutaj troszeczkę pieprzu jeszcze. I co do soli. Z solą trzeba uważać. Lepiej byłoby sól dodać e, za parę godzin, jak tutaj te, te wszystkie buraki oddadzą smak, jak te całe warzywa wszystko oddadzą. Mhm. Jest taki prawie dobrze słony, więc jak te buraczki oddadzą smak, to może się okazać, że tej soli tutaj już więcej nie jest potrzebne. I teraz słuchajcie, doprowadzę to do prawie wrzenia, a następnie przykryję pokrywką i wystawię na taras na całą noc. Dopiero jutro do niego wrócę i go ostatecznie doprawię. Jutro, jak właśnie oddadzą smak te wszystkie warzywa, przecedzę go i będziemy doprawiać. Także do jutra, słuchajcie. Jeżeli nie macie tyle czasu, żeby zostawić go do jutra, to niech on chociaż postoi kilka godzin, zanim go zlejecie. Te buraki, te warzywa, to wszystko musi mieć czas, żeby oddać smak, żeby faktycznie ten smak był jak najlepszy, bo gotujemy to na malutkim ogniu i to nie jest tak jak z tradycyjną zupą. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Słuchajcie, barszcz stał sobie ładnie na dworze, bo mieliśmy koło zera, więc ładnie tam w tym wielkim garnku się chłodził. No i te wszystkie buraki, które tam wrzuciłam, oddały wszystko, co powinny oddać. Możecie też w tle zauważyć słoik, do którego za chwileczkę będę przelewać. Tutaj za chwileczkę też pokażę Wam mój tajny tip, jak spowodować, żeby barszcz był jeszcze bardziej taki czerwony. Kolejnego dnia Ja przelewam ten barszcz normalnie do garnka, żeby pozbyć się tych wszystkich warzyw, które są w środku, bo żeby przygotować sobie na Wigilię, ja potrzebuję już po prostu sam barszcz, nie potrzebuję tych warzyw. Warzywa możecie wykorzystać do różnych sałatek. Będę teraz kolejnego dnia używała majeranek. Majeranek mam taki zebrany z ogródka, pieprz, dość dużo czosnku oraz sól do smaku. Także chodźcie zobaczyć, jak przelewam to wszystko. Uszykowałam sobie ręczniczek, żeby się nie ubrudzić. Także otwieramy garnek. Zaraz Wam pokażę, jaki piękny kolor ma barszcz. Ojejku, zobaczcie, już pokapało. Widać po kapkach, że jest naprawdę taki ładny, intensywny. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, jaki ładny, ciemny, fajny barszcz. Przelewam do innego garnka. Wow. Chwileczkę tak przytrzymam, bo bardzo dużo jeszcze tam jest tego barszczu na dole, pomiędzy warzywami. To wszystko trzeba poczekać, żeby spłynęło. <laughs> Muszę tu troszeczkę posprzątać, bo tutaj się niezły bałagan porobił przy tym barszczu. Barszcz jednak, no, jak już gdzieś się plamę zrobi, to ciężko później domyć. Tutaj mam te wszystkie warzywa. Tu jeszcze sobie przełożę to, co mi spadło z durszlaka. Pomalutku sobie to odsączę. Słuchajcie, wymierzyłam idealnie, bo mam ten dolny garnek pełen barszczu. Później, jak te warzywa tutaj jeszcze trochę odciekną, to jeszcze można dolać do barszczu. Wezmę sobie ten wielki gar, przełożę na palnik, bo teraz będę ten mój barszcz podgrzewała. Teraz sobie zetrę czosnek. Barszcz podgrzewam na takim niewielkim ogniu. Chodzi o to, żeby on się dość mocno podgrzał, ale nie zagotował. Jeżeli zagotujecie swój barszcz, to przykro mi bardzo, ale straci on ten piękny, intensywny kolor i stanie się tak bardziej brązowy. On oczywiście w smaku będzie identyczny, tylko że po prostu już nie będzie miał takiego fajnego koloru. Ale jak uratować ten kolor, to Wam pokażę na samym końcu, bo mi nieraz się zdarzyło, że gdzieś tam już nawet przed Wigilią podgrzewałam barszcz, żeby właśnie był stół wigilijny i przeoczyłam ten moment, się zagotował i tracił kolor, więc wtedy brałam szybko jednego buraka, albo takiego dużego, albo dwa mniejsze, tarłam na dużych oczkach, a następnie to tutaj starte przekładałam sobie na sitko. Takie sitko Metalowe, takie. I wkładam tutaj to, to <laughs> do sitka i tak moczę chwileczkę. Buraczki oddadzą swój kolor do barszczu i barszcz, kolor barszczu uratowany. Także jeżeli Wam się zdarzy, że zagotujecie swój barszcz i straci kolor, to nie płaczcie, tylko szybciutko bierzcie dwa, trzy buraczki, zetrzyjcie na grubych oczkach, pomoczcie chwilę w tym gorącym wywarze, już nie zagotowujcie, tylko po prostu wyłączcie palnik i możecie już rozlewać na stole, bo już będzie na pewno miał piękny kolor. Słuchajcie, ja lubię, jak mój barszcz ma naprawdę taki fajny, czosnkowy yy, smak i aromat, do tego jak jest taki dość pikantny. Każdy lubi co innego, więc no, trudno tutaj dokładnie podać, ile tych ząbków czosnku macie wrzucić do swojego barszczu, tym bardziej, że no jednak każdy czosnek ma tą inną intensywność. Ja mam taki czosnek z mojego ogródka, on jest bardzo intensywny, ale jeżeli kupicie jakiś tam na bazarkach, może być po prostu łagodniejszy. I tego czosnku musicie po prostu spróbować w barszczu, czy Wam wystarczy, czy Wam brakuje. Tak samo jest z pieprzem. Ja lubię taki właśnie pikantny, fajny barszcz, ale moje dzieci już niekoniecznie, więc tego e, pieprzu dodaję tak, żeby był wyczuwalny, ale żeby jeszcze nie był tak mocno pikantny, a sobie później już na talerzu gdzieś tam dodaję. Majeranek bardzo, bardzo ważne, żeby właśnie dodać na końcu, nie jak się ten barszcz nas gotował, bo majeranek najlepiej właśnie wysypać sobie na rękę. Tu mam jeszcze wilko, to muszę wytrzeć, a następnie tak rozetrzeć w ręce i wkruszyć do zupy. Taki roztarty majeranek jest bardziej intensywny. Ja dodam jeszcze troszeczkę, bo lubię, jak jest taki ten majeranek dość wyczuwalny. O, taki pyłek wkruszam tam. Majeranek później opadnie na dno, więc nie musicie się przejmować, że gdzieś tam będzie Wam na wierzchu pływał. Tutaj sobie spróbuję tylko, bo jeszcze go dzisiaj nie próbowałam, a przez noc na pewno się jego smak zmienił. O rety, teraz jeszcze wszędzie ten <laughs> suchy majeranek, no dobra, tak. Mhm. Słuchajcie, no barszcz jest po prostu idealnie kwaśny. Ale może się zdarzyć, że Wasz zakwas na barszcz nie był aż tak kwaśny jak mój, bo na przykład był młodszy i troszeczkę jeszcze tego kwasu będzie Wasz barszcz potrzebował. Także możecie wkropić tam cytrynę albo dodać octu, jak kto woli. Tutaj dodam ten mój czosnek. Czosnku mam naprawdę dużo, bo mam pełną tą tareczkę. Razem z tymi większymi kawałkami również. Czosnek też opadnie później na dno, także nie będzie nam nic na talerzach pływało. Już nie będziemy musieli tego dodatkowo przecedzać. W ogóle jestem ciekawa, czy Wy bardziej lubicie barszcz taki e, do filiżanki, czy taki z uszkami. I teraz zmielę też dość dużo pieprzu. Można też oczywiście dodać normalnie pieprz w kuleczkach, żeby e, oddał swój smak i zapach, ale ja wolę taki zmielony.
I tak jak ja, lubicie taki właśnie słodko-kwaśny barszcz, bo wydaje mi się, że barszcz powinien taki właśnie być, to dodaję jeszcze tutaj na sam koniec półtora łyżki cukru. Znam takich, którzy dodają kilka łyżek. Każdy musi spróbować i zobaczyć, czy jego barszcz już ma ten idealny po prostu smak. Cukier, sól. Soli troszeczkę, bo mój zakwas był dość słony, więc nie potrzebuję tego dużo. Dam tak na czubeczku łyżki. Pieprz, majeranek, no i poczekamy z tym wywarem. U mnie w barszczu naprawdę nie będzie on potrzebny, <laughs> ale pokażę Wam, jak to robię, bo zobaczcie, jaki mój barszcz ma piękny kolor. Także jak widzicie, można ugotować taki fajny, konkretny barszcz tylko z takich porządnych składników, bez żadnych koncentratów, bez żadnych barszczy z torebek, bez żadnej wegety. Także potrzebujecie po prostu sporo ilości warzyw, do tego buraki surowe, zakwas z buraków, przyprawy i zobaczcie, jaki piękny barszcz. Mm-hmm. Muszę poczekać, aż ten barszcz tak się prawie zagotuje. Także cierpliwa jestem, trochę sobie tutaj mieszam, żeby majeranek się w końcu namoczył, oddał swój smak. I cały czas jestem, nie opuszczam barszczu, bo jakby się zagotował, to już klapa. Wiem, że nie lubisz próbować, ale musisz spróbować, jak jest dobry. Poczekaj, podmucham.
A podmuchasz mi?
<laughs> Podmucham.
No, teraz dobry.
Dobry.
A to w kubeczek mi nalej.
<laughs> Barszczem jest tak, że łatwo przesadzić, słuchajcie, bo te wszystkie rzeczy, które dodałam, muszą się połączyć z tą całą zupą, a utrudnione jest to, że po prostu nie można barszczu zagotować, bo jak się zagotuje, no to te wszystkie przyprawy, wszystko się, wiecie, te wszystkie smaki oddają szybciej, a tak jak jest, no to troszeczkę wolniej. Ja tutaj wykorzystując to, że już mam starte buraczki, chociaż jest to naprawdę niepotrzebne w moim przypadku, bo ja muszę Wam pokazać, jaki on ma piękny kolor, bo jeszcze się nie, tak nie, prawie już się gotuje, także muszę ostrożnie tu uważać. Zobaczcie, jaki ma kolor. Zobaczcie to. Ja naprawdę nie dodawałam tu niczego, żadnego sztucznego zakwasu, żadnego koncentratu, niczego. Zobaczcie, jaki piękny. Ja mam jasną bluzkę, więc gdyby on był taki byle jaki, to by naprawdę było to widać. A jak sami widzicie, naprawdę ma taki no, rewelacyjny kolor. <laughs> Pyszny. Tu już barszcz jest coraz bardziej gorący, więc moje buraczki przełożę, bo normalnie nie musiałabym dodawać, bo widzieliście, że ma piękny kolor, ale jak już mam, no to pokażę, jak to robić. Ojejku, wsypało mi się troszeczkę buraczków, no ale to nic, będą na dnie.
Takie starte buraki wkładam do garnka, zapieram sobie to sitko i tak po troszku sobie przelewam. Widzicie? Od razu zmieniają kolor, robią się bardziej blade i oddają swój kolor do barszczu. One tutaj widzicie są w środku, więc te z dołu będą jeszcze bardziej wymoczone. I tak kilka razy sobie poprzelewacie i zobaczycie, że wasz barszcz od razu się pięknie zabarwi. O, zobaczcie, jaki piękny kolor wylatuje z niego. <laughs> Zobaczcie, mój barszcz już bliski jest do tego, żeby się zagotował. Już jak zobaczycie, że na barszczu zaczyna się tak lekko pienić, to znaczy, że właśnie te wszystkie dodatki kwaśne, które dodaliśmy, ten zakwas na barszcz, czy jak dodaliście na przykład ocet, to właśnie już się ładnie przegryzły. I to już jest idealny moment na to, żeby ten barszcz wyłączyć. I jeżeli robicie barszcz dużo wcześniej niż, tak jak ja, żeby sobie przygotować go już na święta wcześniej, to możecie taki właśnie prawie wrzący barszcz przelać do słoików. Ja najczęściej używam e, takich wielkich słojów i e, nawet jeżeli bym gotowała barszcz tuż przed Wigilią kilka dni, to też bym przelała sobie do takiego słoika, bo łatwiej się przechowuje w lodówce taki duży słój niż wielki garnek. Obym się nie pochlapała. <laughs> Jeżeli chcecie, możecie też przecedzić ten majeranek i czosnek. Ja wolę, żeby to w tym słoiku zostało. Te, nawet można dorzucić jeszcze ziela angielskiego, jeżeli wydawało Wam się, że jest za mało. O, zobaczcie, idealnie cały garnek tutaj się zmieści. Idealnie. Najszybciej jak tylko się da zakręcę ten słoik, jeszcze tylko przetrę, żeby na pewno tutaj wszystko było czyste. Pamiętajcie o tym, że słoiki powinny być wyparzone i czyste. O, i teraz wszystko dokręcę. I już nie obracam do góry dnem, bo boję się, że ten słoik by się obalił, tylko zostawiam tak, jak jest, do wystudzenia. I taki słoik możecie wynieść na balkon, na taras, czy po prostu włożyć do lodówki i spokojnie, nawet dwa trzy tygodnie możecie w takim słoiku trzymać. Jeżeli się boicie, możecie teraz jeszcze włożyć do jakiegoś dużego gara, w którym będziecie pasteryzowali przez chociaż trzydzieści minut, albo wrzucić do piekarnika. Ja in-, inne rzeczy, które robię, bo wiecie, no ja dzisiaj dla Was nagrywam, e, Tak po prostu przed świętami. Wiecie, ja dzisiaj dla Was nagrywam po prostu barszcz tak nie gotując sobie wszystkiego na Wigilię. Normalnie, jak ja biorę się za gotowanie potraw na Wigilię, to jednocześnie gotują mi się trzy zupy. Gotuje mi się barszcz, gotuje mi się zupa rybna, gotuje mi się zupa grzybowa i wszystko przelewam sobie w słoiki, mniejsze, większe, takie, które mają być właśnie na Wigilię, no to gotuję w większych słojach, no bo jak mamy gości, no to tych osób jest dużo więcej, a w kolejne dni, żeby właśnie już nie podgrzewać w kółko tej samej zupy, to przelewam sobie właśnie kilka słoików takich litrowych. Jak ktoś do nas przychodzi, czy nawet w Sylwestra, jak robimy sobie jakąś domówkę i chce barszcz, no to odkręcam już te mniejsze słoiki, wlewam sobie do garnka, podgrzewam i już. Także słuchajcie, miłych przygotowań do Wigilii. Jeżeli lubicie barszcz, możecie go gotować przecież cały rok. Także do usłyszenia, do zobaczenia, wesołych świąt. <laughs>
How wrong could that be? Being snowed in.